To był niezapomniany wieczór.
Emocjonalność w takiej pracy, którą wykonuję, jest jednak bardzo potrzebna.
Trzeba dużo się narobić, żeby zasłużyć na tą nagrodę.
Ta nagroda jest jakby docenieniem tego, czemu poświęciliśmy życie.
No w końcu po to to robimy.
Statuetki chłopca z łabędziem rozdane, jedna dla wybitnego kompozytora.
No nie spodziewałem się <laughs> tej pięknej, tej pięknej statuetki.
Kto odbierze od nas śmieci i ile to będzie kosztowało?
Powstała ustawa, która reguluje tą kwestię.
dwudziesta siódma sesja Rady Miasta.
Dużo walki, trochę kopaniny.
Każdy chciał zainkasować trzy punkty, skończyło się polubownie remisem.
Wielkie derby Śląska na remis.
Paweł Kempka był Polakiem i był wielkim patriotą.
Tablica Pawła Kempki odsłonięta.
trzynaście Polek codziennie umiera na raka piersi.
Kończy się miesiąc walki z rakiem piersi, ale nie kończy się walka z tą chorobą. I wspomnienie chorzowian, którzy już od nas odeszli. Jest środa, trzydziestego pierwszego października, rozpoczynamy infoserwis Chorzowianin T V. Małgorzata Grabiańska-Kosior, Alona Szostak, Grzegorz Nagórski i Tomasz Kałwak to laureaci tegorocznej edycji Nagród Prezydenta w dziedzinie kultury.
Wybraliśmy osoby te najlepsze faktycznie, te, które zasłużyły się dla kultury Chorzowa, które e, tą kulturę propagują na zewnątrz. No i też e, te osoby otrzymały, które swoim talentem, swoją, swoimi, swoją działalnością muzyczną, wykładową, e, edukacyjną, nazwijmy to może w ten sposób, również tą kulturę pielęgnują.
Specjalną złotą statuetkę chłopca z łabędziem otrzymał Wojciech Kilar, jeden z najwybitniejszych polskich kompozytorów.
No nie spodziewałem się <laughs> tej pięknej, tej pięknej statuetki i takiej, takiej strasznie serdecznej, serdecznego takiego przyjęcia tutaj zarówno przez, przez władzę, jak i przez publiczność. Ślązak ze Lwowa, Lwowiak ze Śląska.
Dla honorowego gościa nagroda jest potwierdzeniem jego przynależności do Śląska, mimo że pochodzi z Lwowa.
Jestem nie tylko lwowiakiem, ale także Ślązakiem i zwłaszcza, że tylu, tylu moich właśnie rodaków właśnie po naszej drodze, tej, którą tam z Lwowa czy ze Kresów Wschodnich odbyliśmy, tak wielu tutaj zostało i, i tak tutaj się zaaklimatyzowaliśmy.
Statuetka dla Wojciecha Kilara jest związana z tym, że w tym roku kulturalnym Filharmonia Śląska korzysta z gościnności Chorzowskiego Centrum Kultury.
Chcieliśmy akurat w tym właśnie uroczystym dniu, w tym, podczas tego uroczystego wieczoru e, i z tej okazji, że jest to Nagroda Prezydenta w dziedzinie kultury, również podkreślić zasługi pana kompozytora Wojciecha Kilara dla, dla Chorzowa, niejako dla naszych muzyków, artystów. Jest to również osoba przecież bardzo znana i, i podziwiana.
Jest też jedna szczególna rzecz, która sławnego kompozytora łączy z naszym miastem. To miłość do ruchu Chorzów.
Ja tutaj udzielałem autografów, ja się autografów y, wielu ludziom, a ja z kolei no szczycę się tym, że mam autograf Gerarda Cieślika.
Mała uwertura na orkiestrę symfoniczną, drugi koncert fortepianowy, Krzesany i Orawa. Te utwory mistrza zagrane przez muzyków Filharmonii Śląskiej uświetniły sobotnią uroczystość.
To wykonanie było, było wspaniałe. Nawet miało pewne takie cechy, tu oczywiście nie jest, nie ma miejsca na jakieś tam muzykologiczne rozważania, ale pewne, pewne takie szczegóły były nawet, których, których jeszcze, jeszcze poprzednio nie, nie było. Czyli właściwie coraz ta orkiestra coraz lepiej, coraz lepiej ten, ten na przykład tego Krzesanego mojego coraz lepiej gra i jakby odkrywa w nim jakieś coraz to nowe, nowe pokłady ekspresji i emocji.
Tak się złożyło, że muzycy stanowili większość spośród wyróżnionych przez prezydenta Chorzowa. Jednym z nich był twórca chorzowskiego hejnału Tomasz Kałwak.
Trzeba dużo się y, narobić, żeby zasłużyć na tą nagrodę. No i od tego czasu robiłem, no i tym razem zauważono. Strasznie, strasznie mi z tego tytułu miło, jestem zaszczycony.
Inny nagrodzony to Grzegorz Nagórski, nauczyciel Kałwaka.
Ta nagroda jest jakby docenieniem tego, czemu poświęciliśmy życie, ale co przy okazji sprawia nam wielką frajdę. Także ucieszyłem się bardzo.
Pochodząca z Rosji Alona Szostak w tym roku zdobyła już jedną nagrodę za tę rolę w musicalu Położnice Szpitala Świętej Zofii.
Dla mnie ta nagroda była niesamowicie wyróżniająca, chociażby dlatego, że e, ja nie jestem Polką i przez te wszystkie lata pracując e, w tym teatrze, w Teatrze Rozrywki w Chorzowie, e, człowiek dąży do tego, żeby osiągnąć, no w końcu po to to robimy, e, żeby coś e, zostało po nas. Także dla mnie to było bardzo ważne i bardzo wzruszające.
Szczególne emocje przy odbieraniu nagrody towarzyszyły Małgorzacie Grabiańskiej-Kosior, dyrektorce Młodzieżowego Domu Kultury.
Emocjonalność w takiej pracy, którą wykonuję, jest jednak bardzo potrzebna. Bez emocji, bez y, takiego nakręcania się tymi emocjami nie byłoby takich instytucji jak na przykład Młodzieżowy Dom Kultury.
Każdy laureat ma jeszcze sporo marzeń, które chciałby zrealizować.
W zdrowiu pracować nad kolejnymi projektami nagraniowymi.
Marzenia zawsze są, aktorzy zawsze mają niedosyt i dopóki mam ten niedosyt, to znaczy, że będę się rozwijać, a jeśli usiądę, no to, to już koniec. <laughs>
Nie mam y, marzeń zawodowych, bo y, po prostu wykonuję swoją pracę, traktuję ją jako misję y, i staram się to robić jak najlepiej, a wszystkie moje prywatne marzenia dotyczą moich dzieci.
Trzeba działać, a same przeżywanie tego, co się dzieje po kolei, to stanowi istotę. No.
Chorzowscy radni spotkali się dwudziestego piątego października na najdłuższej sesji w tym roku. Najwięcej uwagi poświęcono tak zwanym uchwałom śmieciowym. Od pierwszego lipca przyszłego roku to gminy, a nie jak do tej pory firmy działające na zlecenie właścicieli nieruchomości, zaczną odbierać od mieszkańców wszystkie śmieci i to one będą pobierały z tego tytułu opłaty. Wszystkie mają być jednakowe.
Spełniając dyrektywy Unii Europejskiej, powstała ustawa, która reguluje tą kwestię i jak gdyby zmienia również cały system dotychczasowy, który funkcjonował w Polsce, w miastach.
E, I głównym takim problemem, znaczy głównym może powodem, który powoduje i ma wpływ na tą stawkę, to jest fakt odzyskania z odpadów komunalnych pięćdziesiąt procent surowców wtórnych.
Od połowy przyszłego roku mieszkańcy Chorzowa za wywóz śmieci zapłacą miesięcznie dwadzieścia złotych za osobę. Natomiast jeżeli śmieci będą odpowiednio segregowane, to koszty te wyniosą czternaście złotych.
To są opłaty, które tak naprawdę jeszcze nie, nie do końca od, odzwierciedlają nam tego sytuacji rzeczywistej, ponieważ tak naprawdę dopiero przetarg będzie tym elementem tej nowej gospodarki odpadami komunalnymi, który zweryfikuje te właśnie te, te, te szacunki.
jedenastu radnych głosowało za tą uchwałą. Siedmiu było przeciw, a dwóch wstrzymało się od głosu. Niektórzy radni woleliby, aby stawka była określana przez Górnośląski Związek Metropolitalny dla wszystkich gmin.
Wydaje mi się, że jak chodzi o opłatę tą śmieciową, która będzie miała charakter no prawie podatku, takiej opłaty lokalnej, byłoby sensowne, gdyby prezydenci dogadali się ze sobą, czy ustalili jakiś poziom tej opłaty.
Radni zgodzili się także na obniżenie dodatków mieszkaniowych. Różnice mają wyrównać przyznawane przez O P S zasiłki celowe.
Z roku na rok wydatki miasta właśnie w związku z tymi dodatkami do, do czynszów wzrastały i to wzrastały drastycznie. Nie ukrywam, że wyliczyliśmy, że gdyby w takim tempie był przyrost tych wydatków, tych dodatków mieszkaniowych, wydalibyśmy na, na przestrzeni najbliższych trzech lat około dwunastu milionów złotych. Warto dodać, że te środki pochodzą właśnie z budżetu miasta. Natomiast są środki, które, którymi możemy wspomóc również mieszkańców, tych, którzy oczywiście tego potrzebują i których, którzy oczywiście mieszczą się w tych barierach, tak, w tych podstawach, powiedzmy, finansowych. Mówię tutaj konkretnie o przychodzie na osobę w rodzinie. Możemy wspomóc innymi dodatkami.
Gościem dwudziestej siódmej sesji Rady Miasta był Arkadiusz Godlewski, prezes zarządu W P K i W S A, który przedstawiał kierunki rozwoju Parku Śląskiego. Dowiedział się od radnych, że Park Śląski będzie musiał płacić naszemu miastu podatek od nieruchomości. Nie będzie to jednak sześć milionów złotych, które Chorzów regularnie umarzał, ale nieco ponad osiemset trzydzieści pięć tysięcy złotych.
W związku z tym, że Park Śląski ma dużo terenów zielonych, rekreacyjnych, które służą również mieszkańcom miasta i tak naprawdę gdyby to było miasta, to miasto od tego miejsca podatku nie pobierało. Od parków chorzowskich podatków nie pobieramy. Podobnie by się stało w przypadku Parku Śląskiego. Natomiast umówiliśmy się z panem prezesem, że od wszelkiej powierzchni czy też obiektów, tak, o charakterze komercyjnym, tam gdzie się prowadzi działalność gospodarczą, tam podatek należy bezwzględnie odprowadzić.
Radni tym razem jednogłośnie zgodzili się na nowego patrona ulicy. Część ulicy Władysława Reymonta przybierze nazwę księdza Konrada Szwedy, budowniczego i wieloletniego proboszcza kościoła pod wezwaniem świętego Floriana. Prezydent Andrzej Kotala i Aleksander Kempka czterdzieści lat po śmierci Pawła Kempki wspólnie odsłonili jego tablicę pamiątkową, która zawisła na kamienicy przy ulicy Sobieskiego jeden.
To wielkie wydarzenie dla nas wszystkich Kempków. Wiedzieliśmy, że dziadek był Nietuzinkowym człowiekiem.
Pan Aleksander niewiele może opowiedzieć o dziadku, bo gdy Paweł Kempka zmarł, miał jedenaście lat. Dużo więcej wie Helena Popławska-Stojanowa, córka Dobrochny, najstarszej córki Pawła Kempki.
Dziadek był z pewnością człowiekiem poważnym, ale przy tym miał poczucie humoru, takie mm, cięty dowcip.
Specjalnie na poniedziałkową uroczystość przyjechała do Chorzowa z Wrocławia. Zresztą niemal jak cała rodzina. To miasto szczególnie wpisało się w życiorys zasłużonego górnośląskiego działacza, tam bowiem poznał swoją przyszłą żonę.
Brat przyjeżdżając do domu opowiadał, że ma takiego kolegę, który potrafi wypić szesnaście kufli piwa za jednym zamachem, na jednym posiedzeniu. I babcia po prostu chciała tego człowieka poznać i zobaczyć. No i właśnie we Wrocławiu, w ratuszu, w piwnicy Świdnickiej poszła zobaczyć tego kolegę, to był mój dziadek.
Urodzony w Brynowie Paweł Kempka we Wrocławiu studiował prawo. Jako adwokat pracował w Gnieźnie. Rok po ślubie w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku przeniósł się z rodziną na Śląsk. W tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku zamieszkał w Królewskiej Hucie, gdzie kupił kamienicę przy dzisiejszej ulicy Sobieskiego. Jego największe zasługi dotyczą działalności narodowej i samorządowej.
Uchodzi za jednego z twórców autonomii śląskiej. Jako prawnik często zabierał głos na temat autonomii śląskiej.
Jednak najczęściej powtarzanym epizodem z życia była odmowa podpisania Volkslisty w czasie drugiej wojny światowej.
Dziadek no, świetnie znał niemiecki, chodził do niemieckich szkół, studiował na niemieckiej uczelni, więc dlaczego nie miałby być Niemcem, ich zdaniem. I mama mówi, że, że byli wezwani do gestapo wszyscy, że poszli rano do kościoła, do komunii, do spowiedzi, bo myśleli, że już zostaną gdzieś tam aresztowani, bo dziadek był zdecydowany, żeby tej, że tej Volkslisty nie podpisze.
Ojczyzny się nie wybiera, ale ma się ją w sercu, miał sparafrazować słowa niemieckiego poety Johanna Wolfganga Goethego.
Był wielkim patriotą. W tym momencie e, nie ma mody w Polsce jakby na patriotyzm. Raczej mówi się o europejskości, o byciu takim międzynarodowym jakimś e, człowiekiem. No Paweł Kempka był Polakiem i był wielkim patriotą.
Pamiątkowej tablicy nie byłoby, gdyby nie uchwała Rady Miasta z dwudziestego szóstego września.
Myślę, że ta tablica, i z, która zawisła dzisiaj po, na ulicy Sobieskiego jeden, będzie przypominać chorzowianom o tym, że taka osoba żyła, mieszkała, działała w Chorzowie i że warto angażować się w działalność publiczną i pracę na rzecz dobra ogólnego.
Na przystawkę siekany bewsztyk tatarski z hotelu Best Western Premier, danie główne to polędwica z grilla serwowana przez restaurację Patria Chopin i na koniec deser malinowy z restauracji Malinowa. Tak wyglądałoby menu, gdyby zestawić je z potraw, które wygrały tegoroczną edycję konkursu Chorzowskie Smaki. Laureatów poznaliśmy w piątek, dwudziestego szóstego października.
Jako restauracja autorska Adama Gesslera zaproponowaliśmy bewsztyk tatarski. Nasz bewsztyk to nie jest taki standardowy tatar, jaki można zjeść w każdej restauracji.
To jest przede wszystkim tatar przygotowywany przy gościu na żywo. Gość może zobaczyć, jak kucharz pracuje, gość może dobrać odpowiednie składniki. Ten tatar w całości jest przygotowywany właśnie na sali i dostaje go gość bezpośrednio spod ręki szefa przygotowującego danie.
W tym roku zaproponowaliśmy polędwicę grillowaną w sosie ze świeżych pomidorów i boczniaków, z grillowaną cukinią i grillowanymi ziemniaczkami.
Czym jest ta nagroda dla Was?
No myślę, że takim jakby wyróżnieniem tej ciężkiej pracy kucharzy, którzy, no tak jak już powiedziałem, od siedmiu lat są z nami, nie zmieniają się, a więc mają to już, wiedzą, co trzeba przygotować, żeby klienci nasi byli zadowoleni.
To jest deser malinowy, nawiązuje on do naszej nazwy naszej restauracji, która nazywa się Malinowa, dlatego, dlatego ten deser był takim naszym oczkiem, <laughs> jak gdyby w głowie, można powiedzieć. I, i był dopracowany, myślę, dobrze przez szefa kuchni, dlatego też te, te chyba nominacje i, i, i ta nagroda, bo no, wydaje mi się, że, że tutaj trafiliśmy w gusta naszych klientów.
Jak się coraz częściej słyszy na mieście, a nie tylko w Chorzowie na mieście, również w innych miastach, że właśnie mieszkańcy naszego miasta i spoza coraz częściej umawiają się na obiad, czy też na kolację do, do Chorzowie właśnie w tych restauracjach, które słyną z dobrej jakości kuchni. Dlatego też uważam, ten konkurs jest o tyle potrzebny i pozytywny, właśnie żeby wspierać i promować te miejsca, gdzie naprawdę można dobrze zjeść, na wysokim poziomie i w miłej atmosferze.
Kończy się październik, miesiąc walki z rakiem piersi, a my wspólnie ze Stowarzyszeniem Wspólnota Amazonek Nadzieja w Chorzowie sprawdziliśmy, jak należy prowadzić profilaktykę piersi.
Organizujemy dlatego tą akcję, ponieważ jak wiemy, czytałam teraz ostatnio w prasie, trzynaście Polek codziennie umiera na raka piersi. Więc to są, mi się wydaje, bardzo przerażająca jest ta statystyka, a ogólnie co roku sto czterdzieści tysięcy kobiet zapada na tą chorobę.
Gruczoł piersiowy zajmuje miejsce od fałdu podsutkowego w okolicy przymostkowej aż do, z takim języczkiem, aż do, w kierunku pachy. Podczas samobadania można wy, wy, wyczuć mnóstwo nierówności. Gruczoł piersiowy nigdy nie jest gładki jak woreczek z żelem, tylko zawsze jest nierówny. Dlatego tego badania się trzeba po prostu nauczyć. Ja swoim pacjentkom polecam, żeby przy samobadaniu narysowały sobie na kartce mapkę piersi, czyli dwa kółka narysowały i na, na tej jakby mapce zaznaczyły wszystkie nierówności, które same sobie wymacały. I każde następne badanie wykonywane po miesiącu odnosiły do tej mapki.
Ruch Chorzów zremisował bezbramkowo z Górnikiem Zabrze w wielkich derbach Śląska, które w poniedziałek rozegrano przy ulicy Cichej.
Dużo walki, trochę kopaniny. Jedna drużyna i druga próbowała grać z kontry, trochę to nie wychodziło i może nie było właśnie sytuacji bramkowych, chociaż w pierwszej mieliśmy jedną. Górnik może jakieś po prostu procentowej nie miał, ale jakieś takie strzały z dystansu yy, chyba jednak miał, ale zero zero sprawiedliwy wynik.
Szkoda tego, że my nie wykorzystali szansów, który pierwszy pół Andrzej Niedziela sam na sam poszedł. No i więcej mali zagrożenia zrobić, można by tam coś spadło, no ale chcemy wygrać ten mecz, dla kibiców nie udało się nam to, to też punkt jest punktem, idziemy do następnego meczu i musimy wygrać ten.
Obydwie drużyny do ostatniego gwizdka dążyły do strzelenia bramki i to spotkanie z pewnością było rozgrywane w dobrym tempie. Natomiast derby zawsze bez bramek to pozostaje pewien niedosyt.
Każdy chciał zainkasować trzy punkty. Skończyło się polubownie remisem. Ja myślę, że trzeba ten punkt uszanować, docenić, bo w dniu dzisiejszym, w dzisiejszych warunkach no to i on się przyda.
Na zakończenie wspominamy tych chorzowian, którzy odeszli w minionym roku.